Po niedawnym zawieszeniu na 90 dni sankcji nałożonych na Huawei sypią się na nią kolejne ciosy, pomijając te mniejsze, mało znaczące lub te zabawne, jak fakt, iż CEO i współzałożyciel Huawei szczerze przyznaje w wywiadzie dla telewizji, iż podczas podróży zagranicznych wyposaża swoją rodzinę w iPhony, ponieważ posiadają one dobry ekosystem. To jest chyba szczerość roku, moim zdaniem. Jednak jeden cios jest naprawdę bardzo poważny i to nawet poważniejszy od tego, który zadał im niedawno Google. Mianowicie ARM Holdings zawiesza współpracę z firmą Huawei. I tak jak Google odcina ich od software'u, tak ARM Holdings odcina ich od hardware'u, blokując licencję na produkcję podzespołów na architekturze ARM, na której oparty jest chipset Kirin od Huawei'a. I tak jak Google i Microsoft, Intel i tak dalej są to firmy amerykańskie, ARM Holdings jest firmą brytyjską, jednak poprzez powiązania polityczne, gospodarcze i technologiczne, bo ARM Holdings wykorzystuje również amerykańską technologię, zdecydowali się oni przystąpić do krucjaty przeciwko Huawei. Gdy możemy sobie wyobrazić sytuację, że Android będzie zastąpiony przez inny system, na przykład przez hongmengos, tak zastąpienie chipsetów opartych na architekturze ARM jest niemożliwe z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, czy nawet w przeciągu kilku lat. Jest to bardzo skomplikowany i ciężki proces, również pochłaniający ogromne, ogromne pieniądze. Możliwe jest, że Chińczycy mają coś w zanadrzu w swoich tajnych laboratoriach, ale nawet gdyby tak było, załóżmy taką sytuację, że posiadają i produkują taki procesor, on nadal nie będzie kompatybilny z Androidem, ponieważ Google po prostu go nie zautoryzuje. I tu wracamy do problemu, który omawiałem w poprzednim wideo, czyli jak będą zachowywać się przyszłe telefony Huawei bez Androida, jakie są do tego opcje. Opcją dla Huawei'a mogłaby być architektura Intela, no ale jak wiadomo jest to też firma amerykańska. Ewentualnym rozgrywającym mógł być tutaj Tajwan, ale jak wiemy wyspa ta z Chinami nie darzy się szacunkiem ani dobrymi relacjami, więc to również jest zamknięta droga dla Huawei'a. Zostanie on postawiony pod ścianą, może nadal rozwijać procesor Kirin 985, który daje im około rok, maksymalnie półtora w przypadku flagowców, po to, żeby nie zaczęły one odstawać technologicznie od konkurencji. W przypadku średniej półki ten czas wydłuża się do kilku dobrych lat, gdyż mogą one bazować na starszych chipsetach, a Kirin 985 będzie bardzo silnym i wydajnym chipsetem.
Jednak zaufanie, które zostanie podkopane u klientów i z dwóch stron, z jednej strony software, który będzie blokowany przez Google, a z drugiej strony hardware, który będzie blokowany przez ARMA, może doprowadzić do krytycznej sytuacji, gdzie klienci po prostu nie zdecydują się na nowe urządzenia od Huawei, może poza rynkiem chińskim. To wszystko dzieje się w dobie, kiedy Chiny wdrażają swój ogromny projekt budowy 30 nowych fabryk na swoim terytorium, które będą w stanie produkować w technologii 10 i 7 nanometrów. Staliby się wskutek tego światowym potentatem w tej dziedzinie. I teraz pytanie, czy ten proces sankcji spowolni budowanie tych nowych fabryk, czy w ogóle nawet je zablokuje. Pytanie też, jakie sankcje nałożą Chiny na USA w związku z obroną własnych interesów. Ale to pozostawia też kwestię, czy nie odbije się to wszystko czkawką USA, dlatego że firmy współczesne, korporacje zaczną zastanawiać się, czy ich biznes oparty głównie lub tylko i wyłącznie na technologii amerykańskiej jest aktualnie bezpieczny w przypadku sankcji czy zawirowań politycznych, takie jakie mają aktualnie miejsce, i mogą zacząć przechodzić do innych technologii, innych krajów, na czym globalnie USA może bardzo dużo stracić. Kto wie, czy nie więcej niż Chiny, czy tam sam Huawei. Dzięki za oglądanie.